Właśnie jesteśmy w Olsztynie na treningu Joanny Jędrzejczyk, e, którą będziecie mogli e, spotkać i poćwiczyć razem na Reebok Fitness Camp już jedenastego czerwca w Warszawie. Asiu, powiedz nam, jak wygląda Twój codzienny trening?
E, Mój trening jest bardzo zróżnicowany. E, To zależy od e, etapu cyklu przygotowań, w, który, w którym obecnie jestem.
Mhm.
Teraz jestem na etapie wytrzymałości. Był, był, była wcześniej, było gdzieś przygotowanie siłowe, wytrzymałość taka właśnie na siłowni, były gdzieś biegi w lesie, teraz są to takie sparingi dochodzone, gdzie, gdzie po prostu pracuję nieustannie przez, przez kilka minut, przez pięć rund, aby odzwierciedlić jak najbardziej walkę. Także jak widzicie, mój trening jest, jest bardzo mocno zróżnicowany od ćwiczeń yy, na siłowni, poprzez yy, ćwiczenia na świeżym powietrzu i już na, na, na sali, yy, na której codziennie trenujemy, przygotowujemy się do walk, yy, gdzie jest właśnie yy, siatka, oktagon, yy, czy są maty. Yy, maty. I trening jest, jest bardzo mocno zróżnicowany.
Mhm. A powiedz mi, czym się różni trening, który Cię przygotowuje do walki, a ten, który jest taki poza sezonem? Bo rozumiem, że wtedy też cały czas ćwiczysz regularnie.
E, tak, to jest bardzo ważne, aby, aby utrzymać e, tą aktywność ruchową w tak zwanym off-seasonie, chociaż ja byłam bardzo zajętą e, zawodniczką przez dłuższy okres czasu, bo, bo zrobiłam pięć walk w, w, w przeciągu piętnastu e, miesięcy, czyli co trzy miesiące miałam walkę, także po walkach odpoczywałam dwa tygodnie, wracałam już na salę, ale gdy jest możliwość, to, to oczywiście to jest taki off-season, tak zwany off-season jest najlepszym czasem na e, naukę nowych technik, e, właśnie na treningi techniczne, e, gdzieś na, na, na polepszanie, na ulepszanie siebie e, i tych technik, ale ja lubię bardzo, lubię biegać na świeżym powietrzu, lubię gdzieś sama sobie zrobić taki trening obwodowy, czy to jest e, jakieś obciążenie, e, trochę żelistwa, e, jest gdzieś step, jest gdzieś rower, e, także staram się naprawdę różne formy rekreacji uprawiać.
Mhm. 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 A powiedz mi, ile czasu potrzebujesz na przygotowanie się do takiej walki? Miesiąc, dwa, trzy?
To jest, to jest zależne od, od tego, czy była kontuzja, czy nie, jaka była przerwa po walce.
Mhm. Mhm.
Zazwyczaj jest to pięć tygodni do ośmiu. Akurat kamp, przygotowania, w których obecnie się znajduję, są bardzo długie. Mój obóz przygotowawczy będzie trwał dwanaście tygodni. Jestem właśnie na półmetku. Ze względu na moją kontuzję musieliśmy przedłużyć te przygotowania. Musiałam zrobić pełen cykl przygotowania siłowego, wytrzymałości, sparingów. Jest to bardzo ważne, ponieważ M M A jest takim bardzo mocno przekrojowym sportem. Często jest ta stójka, często jest zejście w dół, często jest po prostu praca bardzo dynamiczna, wytrzymałościowa, to później znowu jest jakaś siłowanka, bo są elementy zapasów, judo czy, czy, czy gry parterowej, także jest to bardzo mocno zróżnicowane.
Mhm.
Tak to, tak to wygląda.